Stres, kawa, śluz, zmęczenie. Co łączy wszystkie te rzeczy? Im więcej stresu, tym więcej kawy. Im więcej kawy, tym bardziej zakwaszony i wychłodzony organizm. Im bardziej wychłodzony organizm, tym więcej śluzu. Im więcej śluzu, tym większe przemęczenie. Skłonność do autodestrukcji. Ludzie mają wrodzoną skłonność do autodestrukcji. Jeśli dzieje się w ich życiu coś negatywnego, bardzo łatwo popadają w nałogi, z których trudno wyjść. W obliczu stresu, chcąc podnieść swoją wydajność, sięgasz po środki, które wpływają destrukcyjnie na cały Twój organizm, ostatecznie wcale Cię nie pobudzając, lecz rozdrażniając i zamulając. Wiem, że do tej pory sięgałeś, sięgałaś na przykład po kawę z powodu swojej niewiedzy w kwestii tego, co zastosować w zamian. Wiem, że popadanie w nałogi wiąże się z Twoją nieumiejętnością radzenia sobie ze stresem. Wiem, że Twoja nadpobudliwość i rozdrażnienie to zamknięte, wciąż napędzające się koło emocji, których Ty sam, Ty sama nie potrafisz zatrzymać. Wiem też, że Twoje złe samopoczucie, przygnębienie, smutek, brak energii to symptomy problemu, którego Ty nie rozumiesz. Na całe szczęście koniec z tym. Skoro interesuje Cię ten kurs, wierzę, że właśnie teraz chcesz to wszystko zmienić. A skoro Ty chcesz, to ja udostępniam dziś Tobie prawdziwą górę wiedzy. Ten kurs to najlepsza Twoja inwestycja. Czego dowiesz się? Dowiesz się, jak powstrzymać produkcję kortyzolu, czyli hormonu stresu. Kiedy się tego dowiesz i zastosujesz, już nikt ani nic nigdy nie wytrąci cię z równowagi. Staniesz się oazą spokoju. Nareszcie prześpisz spokojnie całą noc, a rankiem obudzisz się wypoczęty, wypoczęta jak nigdy dotąd. Dowiesz się również, dlaczego powinieneś, powinnaś zrezygnować z kawy. Dowiesz się, czym zastąpić kawę, aby było to naprawdę zdrowe. Dowiesz się, jakie zioła pić, aby Twój umysł pracował naprawdę po królewsku, aby był jasny, chłonny, otwarty.
Dowiesz się, dlaczego wychłodzenie organizmu jest niebezpieczne oraz jak usunąć nagromadzony śluz z organizmu. I wreszcie, ponieważ kortyzol jest hormonem produkowanym przez nadnercza, dowiesz się, jak regenerować i odciążyć nerki. Pełen zakres niezbędnych informacji jest dostępny właśnie w tym kursie, który stworzyłam dla Ciebie. Stworzyłam go po to, aby dzielić się moją wiedzą z tak otwartymi osobami jak Ty. Zapraszam Cię więc do uczestnictwa. Tylko działanie determinuje zmiany w życiu. Chcąc zmienić coś w swoim życiu, musisz działać. Stań się więc uczestnikiem tego kursu już teraz. Pełen zakres wiedzy jest dostępny dla Ciebie właśnie tu i teraz.